McLaren 570S Spider. 570S do niedawna był podstawowym modelem McLarena, obecnie jest on zastąpiony przez model Artura. 570S znajduje się najniżej w hierarchii McLarena, czyli w Sport Series, ponieważ McLaren dzieli model na Sport Series, Super Series i Ultimate Series. McLaren 570S w wersji Spider jest zaledwie około 30 kg cięższy od wersji Coupe. Manetki skrzyni biegów pracują podobnie jak w McLarenie 12C, czyli jeśli manetkę prawą przyciśniemy do siebie, wrzucimy bieg wyższy, jeżeli naciśniemy ją od siebie, bieg ten zredukujemy. McLaren 570S ma silnik 3,8 litra V8 Twin Turbo o mocy, jak sama nazwa wskazuje, 570 koni mechanicznych. Ma on też 600 Nm. 570S ma ponad 4 metry długości i ponad 2 metry szerokości. Jest on nawet większy od McLarena 650S.